Siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Witam Was dzisiaj z Radomia, gdzie pokażę Wam fajną ściankę. To co, lecimy. Tak wygląda okolica. Z Radomia jest dużo relacji, więc jeżeli interesujecie się graffiti z tego miasta, jak najbardziej zapraszam do starszych materiałów. Tu mamy pierwszą pracę, którą trochę słabo widać pod kątem, ponieważ stoi zaparkowana fura. Ale już drugą widać elegancko. Latem byłoby ciężko kręcić tę pracę, gdyż rosną tu jakieś habezie, które są teraz suche, więc idealnie trafiłem. Tą ściankę widziałem już jakiś czas temu. Jestem tu przy okazji u lekarza, więc kręcę ją dla Was. Jak na złość zaczyna trochę padać, ale materiał będzie skręcony. Dzisiaj przejeżdżając przez Radom zobaczyłem, że jest dużo nowych sreber i tak myślałem sobie, drogie, kochane mordeczki, żeby może skręcić w ogóle jakąś relację z samego miasta, żeby ją pomontować i pociąć ze sreber. Tutaj mamy jeszcze tutaj mamy jeszcze ściankę. Tam coś budują, żuraw pracuje. Pięknie, już widzę srebra, które tam są na winklu. Też postaram się dla Was je skręcić. Taki grzyb świetny. Wczoraj Warszawa, dzisiaj Radom, więc kręcę tylko gdzie się da. Ulica Wałowa.
Tam jeszcze widzimy bardzo fajny mural. Zaraz do niego podejdziemy. Jakaś stara szklarnia. Patrzcie tylko na tę pracę. Piękne. Cudowne. Nie widziałem tego wcześniej. Na początku myślałem, że te chmurki to są troapy. Po prostu pięknie. Tutaj chyba już nic nie mamy. Jeszcze zrobię raz z oddali i lecimy dalej. Lecimy jeszcze dalej. Tu macie mury starego zamku. Taki piękny stary budynek. Odnowić taką kamienicę. Coś cudownego. Z tego co pamiętam, moi drodzy, tam chyba są jakieś prace, więc o, tutaj jeszcze widzimy. Wszystko jest podparte takimi belkami, żeby się nie sypało.
Ładnie, a co tu jest? Jakieś pogorzelisko. O kurde, coś się jarało i to dobrze. Prawie wpadłem pod samochód. Patrzcie, New York Police Department. Pięknie. Niezła pizzeria. To co, lecimy jeszcze na drugą mańkę, bo znalazłem bardzo fajną ściankę, którą muszę wam koniecznie pokazać. Ale chmury.
Tutaj już ściana podkładowana. Cegła na czarno. Ciekawe, dlaczego nie jest pociśnięta. Może dopiero będzie jakaś akcja. Zawsze w pracach Golda podobało mi się, że on bardzo fajnie wypełniał te litery. Praktycznie każda praca zawsze jest w inny sposób wypełniona. No tu mamy habezie niestety. Więc nie będzie widać. Radom to można kręcić i kręcić. Zawsze wyskakują jakieś nowe miejscówki.
Make it funky, funky, funky.
Coś, co poprawi wam humor. Jak miałbym nakręcić film długometrażowy o radomskim graffiti, na pewno nie zabrakłoby mi materiału ze streetu. Jest bardzo dużo tego wszystkiego. Powiem wam, że podróżuję trochę po miastach i jeżeli chodzi o scenę radomską, jest naprawdę spoko, bo jest opór wrzutów na mieście, cały czas pojawiają się nowe. Porównując miasta wielkościowo, takie jak Radom, do innych miast w Polsce, to Radom naprawdę wypada zajebiście. Zresztą nie muszę tego mówić, bo osoby, które śledzą scenę graffiti, na pewno to wiedzą.
Make it funky, funky, funky.
Muszę uważać, żeby nic tu nie przejechało. Tam mamy Stare Miasto. No już końcówka. Słuchajcie, jestem tu przez totalny przypadek.